Jeżeli chciałbyś sporządzić tabelę ruchów środków trwałych, a masz jedynie do dyspozycji zwiększenia i zmniejszenia środków trwałych z modułu środków trwałych, to tabela przestawna będzie dla, te, dla, dla Ciebie najlepszym rozwiązaniem. Jak to zrobić, już Ci mówię. Zaznaczasz dane, które masz z modułu środków trwałych, klikasz wstawianie, tabela przestawna, umiejscawiasz go w tym arkuszu, wskazując lokalizację, klikasz OK. Prawym przyciskiem myszy wskazujesz opcję tabeli przestawnej, wyświetlanie i układ klasyczny tabeli przestawnej. Następnie z pól tabeli przestawnej przeciągasz grupę środków trwałych, a następnie wskazujesz przypisane im wartości początkowe środków trwałych, później zwiększenia, zmniejszenia i wartość początkowa po uwzględnieniu tych zmian. Zaznaczam tabelę, kontrol C, czyli kopiuję tą tabelę i druga tabela będzie zawierać już nie wartości początkowe, a umorzenie. I tak samo jak w tabeli pierwszej zaznaczamy te wartości i mamy tutaj wartości umorzenia. I ostatnią tabelą będą, będą nie umorzenia, nie wartości początkowe, a wartości netto środków trwałych. I takim sposobem w kilka chwil stworzyłam tabelę ruchów środków trwałych. I jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany szczegółowymi wartościami wskazanej pozycji, wystarczy najechać na tą pozycję i kliknąć dwukrotnie i pojawiają się nam szczegóły. Dziękuję za uwagę.